O hej, nie spodziewałem się ciebie tutaj. No, miałem właśnie streamować na Twitchu. Dlatego tak wyglądam. Co się dzieje? Coś się stało? Mm, okej. Czyli nabrałaś impulsywnej ochoty na zmianę fryzury. Nowa fryzura, nowa ty. Okej. I to ja mam ci tę fryzurę zrobić. Na pewno. No raz Angelice robiłem trwałą, tak. No tak raz Michałowi też utleniałem włosy. No ale to wiesz. No raz też twojej teściowej pięknego grzyba zrobiłem, pamiętam. No ale to wiesz, to były pojedyncze incydenty. Ja nie mam żadnej, mm, żadnego backgroundu edu- edukacyjnego w tej dziedzinie. To jesteś pewna, że chcesz, żebym ci pomógł? No dobrze. To się najpierw przyjrzę twoim włosom. Okej, poczekaj. Poczekaj, czekaj. Te włosy nie masz w najlepszej kondycji. Ktoś ci kiedyś to powiedział. No to ja ci mówię. Ja ci mówię, że one są zniszczone. Dlatego na początku wykonamy małą pielęgnację. Ale jeszcze najpierw je umyjemy po prostu. Pochyl się tutaj delikatnie, tylko delikatnie, bo tak się składa, że za tobą właśnie jest myjka. Widzisz? Przewidziałem to, że przyjdziesz. No, ja zawsze mam myjkę na środku pokoju ustawioną, to jest normalne w moim domu. Więc pochyl się, o, tak żeby ci było wygodnie. Jakbyś czuła jakieś spięcie, to możesz zawsze się poprzesuwać w tym siedzeniu trochę jeszcze. O, tak będzie dobrze. Ehm, to ten, odpalam kran i lecimy. Jaka jest woda przyjemna? Tak. Nie za gorąca, nie za zimna. Użyjemy takiego specjalnego szamponu, który jest na bazie ziół, a konkretnie rumianek.
Wszystko ok na pewno. Dobrze, kochana, e, możesz wrócić do mnie. Tak, tak, tak. Tutaj dobrze, wracamy, wracamy. Dobrze. Masz umyte włosy i teraz myślę, co by tutaj zastosować. Możemy zrobić ci maskę. No, tylko że powinno się ją trochę trzymać na głowie, żeby to miało sens. Tutaj jest napisane, żeby czterdzieści minut ją trzymać, ale chyba nie mamy tyle czasu. Możemy też zrobić olejowanie włosów. Mam tutaj wspaniały olej. No nie wiem, co, co byś chciała. No ja też myślę, że olejowanie, olejowanie włosów będzie idealne w twoim przypadku, bo no największy problem, jaki mam z twoimi włosami, to to, że są wysuszone na wiór. Dobrze, to tym olejem potraktujemy twoje włosy. Świetnie. E, poczekamy chwilę, żeby e, się to wchłonęło we włosy i to zmyjemy. Mm. Um, powiedz mi, czy masz już jakiś pomysł, jaką fryzurę byś chciała mieć wykonaną? O, odważnie, odważnie. Okej. Czy chciałabyś wygolić boki? Wygolić boki. O, a tutaj zostawić długie. Dobra, dobra. Ciekawie. Alternatywnie. Odważnie. Ale takie coś też szanuję, lubię takie innowacje.
No my, myślę, że możemy to wykonać jak najbardziej. A z grzywką co robimy? Okej. Nie ma problemu. No, dobrze, ponownie bardzo Ci proszę, żebyś mogła do myjki tutaj się pochylić. Dziękuję Ci bardzo. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. O, tak będzie idealnie. Lecimy z tym. Idealnie. Chodź tutaj do mnie. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Jak? Od razu widać, że lepiej z nimi jest. Ja lubię też stosować taką wcierkę. Ona jest do skóry głowy, ponieważ widziałem też, że masz zaczerwienioną tę skórę na głowie. Dobrze. Parę psiknięć i to wetrę we włosy dokładnie. Okej. Możemy teraz przejść do strzyżenia. Włosy są jeszcze mokre, więc nie będziemy ich nawilżali. To myślę, że zaczniemy sobie od podgolenia tych boków. Tak. E, czy bardzo chciałabyś je podgolić? Bardzo. Bardzo, bardzo. Dobra. A to biorę się do roboty, ale jesteś pewna, bo żeby potem nie było na mnie. Tak. Tak, tak. Na spokojnie, na spokojnie. Nigdzie mi się nie spieszy. To znaczy trochę mi się spieszy. Widzowie na Twitchu czekają. Ale przyjaźń jest ważniejsza. I uszczęśliw- i uszczęśliwianie przyjaciół jest najważniejsze. Dobra.
No, jak ci się podoba? Nawet ci takie wzorki porobiłem. No, takie jakby błyskawice, no, dokładnie. Dobrze to wygląda. No, no. Dobra. Eee, to teraz pozwól, że na początku rozczeszę twoje włosy szczotą, bo lekko się poplątały. Tak. A w ogóle powiedz mi, czym podyktowana jest ta zmiana? A, oj, to nie wiedziałem. A tak długo byliście razem, kto by się spodziewał? To znaczy ja się trochę spodziewałem, no bo... Mm, mieliście kompletnie różne znaki zodiaku. One ze sobą kolidowały. No horoskopy nie wróżyły wam dobrze od samego początku. To, że pięć lat udało wam się być razem, to i tak jest sukces moim zdaniem. Nie, znaki wodne i znaki ognia, one się nie łączą, one się nie lubią. Pamiętaj o tym na przyszłość. Eee, bo to nie są przelewki. Teraz akurat jest dobry czas na randkowanie, bo jest retrogre-, retrograda. No Merkury coś tam robi i dobrze robi, więc załóż Tindera, bo teraz jest czas astrologiczny właśnie na miłość. Um, dobrze.
Już te włosy zaczynają troszkę wysychać, więc pozwolisz, że namoczymy je. A z tą grzywką to na pewno tak. Okej. Dobrze, spójrz w lustro i powiedz mi, czy podoba ci się tak, jak wygląda to w tym momencie. Okej. To jeszcze, jeszcze trochę. Dobra. No. Ale na razie tych włosów nie farbuj, wiesz. Ta nowa fryzura to już jest i tak duża zmiana. A jak je pofarbujesz, to one będą znowu zniszczone. Daj im czas na regenerację. Tak, tak. Dobra. Pięknie to wygląda. Bardzo mi się podoba. E, może poczekam, aż te włosy wyschną. Nie będziemy ich układać. A tymczasem e, pozwolisz, muszę wrócić do moich, moich widzów na Twitchu. E, a ty nie wiesz, co ja nagrywam, co ja streamuję. O, to lepiej się nie dowiaduj. Nie, nie. Nawet przyjaciele mają tajemnicę przed sobą. Wolę nie mówić. Wolę nie mówić, przepraszam. Nie, nie chcę o tym mówić. No to jakbyś mnie znowu potrzebowała, to wiesz, gdzie jestem. No, to pa, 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 pa.